Standardowe pytanie na początek, gdyż były oferty z innych klubów, czemu akurat kierunek Sosnowca, co zadecydowało?
A co zdecydowało? Na pewno, na pewno bardzo fajna baza treningowa i możliwość, możliwość dalszego rozwoju, tak. Miałem kilka, kilka ofert z innych klubów, ale mówię, Sosnowiec był najbardziej zdeterminowany i szybko się dogadaliśmy.
Miałeś już okazję gościć na Stadionie Ludowym z Gryfem Wejherowo, między innymi. Wtedy fajna drużyna tu przyjechała, można powiedzieć rewelacja rozgrywek jako Beniaminek.
No tak, tak, pamiętam, zremisowaliśmy tu jeden jeden. Yy, ciężko, ciężko, ciężko nam się tu grało z tego, z tego co pamiętam. Yy, ale mówię, w Gryfie, w Gryfie mieliśmy naprawdę bardzo, bardzo fajny zespół, fajnego trenera. Yy, fajnie, fajnie to, to wyglądało. Mówię, ale tamten, tamten okres jest już, już za mną i teraz, teraz czas na, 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 na nowe cele.
Pierwsza liga, już pierwsze sparingi też za wami. Jak ocenisz zespół przygotowania do sezonu?
No ciężko jeszcze mi jest, jest coś, coś powiedzieć konkretnie, bo jestem, jestem dopiero od piątku, dojechałem w piątek na obóz, także zagrałem tylko w sobotę w sparingu czterdzieści pięć minut. Mm, z tego, z tego sparingu na pewno jakieś tam pozytywy były, też, też wiadomo, że negatywne rzeczy też były, jakieś błędy, ale to wszystko było wkalkulowane, bo, bo chłopaki ciężko przepracowali ten okres na obozie i było to na pewno widoczne w tym sparingu z Czańcem.
Wracasz do Polski po dosyć udanej przygodzie, gdyż dobra średnia bramek, sporo asyst zdobytych. Nie chciałeś zostać, spróbować za granicą, czy jednak coś cię ciągnęło do kraju?
No na pewno bardzo fajne doświadczenie, tak? Dwa lata y, Belgii, wyjechałem tam nie znając y, w ogóle y, holenderskiego języka, tak? Jakoś po angielsku musiałem się, się komunikować. Na początku było ciężko, ale duże wsparcie miałem, miałem w mojej dziewczynie, która pierwszy rok była ze mną, także rodzice pomagali. Hmm. Do, bardzo dobrze wkomponowałem się w drużynę. Okres ten aklimatyzacji przebiegł naprawdę bardzo szybko, praktycznie od razu, od razu wszedłem do pierwszego składu i mówię, grałem tam, rozegrałem ponad sześćdziesiąt meczy, strzeliłem ponad trzydzieści bramek, miałem ponad dwadzieścia asyst, także statystyki naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo fajne. Yy, miałem, miałem też, też oferty, oferty z belgijskiej, z zaplecza belgijskiej ekstraklasy i z zaplecza holenderskiej, ale mówię, to były jakieś tam zapytania, konkretów żadnych, żadnych nie było, ja już dłużej też nie chciałem czekać, chciałem normalnie zacząć się już przygotowywać.
Ale mówię, na pewno bardzo, bardzo fajny czas spędzony w Belgii, także, także było, było okej.
W takim razie my zdrowia życzymy jak najlepszej podtrzymania statystycznej formy.
Nie dziękuję, żeby nie zawiesić.